Witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym miksiku, w kolejnym miksiku z S trzydzieści pięć, moi drodzy. W związku z tym, że ostatnio oglądam dużo na Twitchu różnych rzeczy i teraz wpadł mi w oko taki piękny kanał, na którym pokazują stare gierki, na których robią speedruny i zbierają na bardzo szlachetne cele charytatywne. Postanowiłem, że serduszkiem troszeczkę się dołączę do tej wspaniałej akcji. I co zrobię? I zrobię, moi drodzy, speedruna po portalach, speedruna po pupilach i śmiali się, że się w pięć minut nie wyrobię, moi drodzy. Gdyby ta walka trwała szybciej, to już bym skończył tego miksa, ale nie trwa szybciej. Zabijemy dziada, nie zabiliśmy dziada, no niestety zabijemy go jutro. Także, moi drodzy, speedruny, a w związku z tym, że speedruny, no to co? To nie myślimy, tylko speedrunujemy. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Moi drodzy, pięć zero, jakby to wam powiedzieć, moi kochani, zrobiliśmy pupile, zrobiliśmy portale, zrobiliśmy ataki. No i cóż by rzec, ten czas, który oszczędziliście na tym miksie, który trwał dokładnie minutkę, wkleję wam link do tego kanału na Twitchu, gdzie jest ta akcja charytatywna na speedrunach. Możecie sobie zajrzeć, wejrzeć, może nawet wesprzeć trochę tą akcję, zobaczycie, popatrzycie, pokochacie. <laughs> A to tyle z mojej strony i co? I co? Da się w minutę miksa nagrać. Trzymajcie się, siemano i pa pa!